W sobotę graliśmy mecz mistrzowski z Widokiem Skierniewice. No niestety nie udało nam się tego meczu wygrać. Chociaż w pierwszej połowie zdobyliśmy bramkę, prowadziliśmy 1-0 i nic nie zapowiadało, że tak zakończy się to spotkanie. No, trzeba tutaj pochwalić chłopaków za ambitną grę. Starali się do końca walczyć, starali się ten wynik dowieść do końca. Tak jak powiedziałem, pierwsza połowa, można powiedzieć, wyrównana. Też mieliśmy jeszcze dwie sytuacje do zdobycia bramki. W drugiej połowie też na początku nic nie zapowiadało tego, że nie uda nam się zdobyć 3 punktów i przypadkowy błąd naszego bramkarza w 86 minucie spowodował utratę pierwszej bramki. No i jeszcze przy 1-0 była sytuacja sam na sam, gdzie Robert Cukier nie wykorzystał sytuacji. I w 90 minucie rzut karny. Wydaje nam się, że był ten rzut karny. Zawodnicy z Widoku strzelili na 2-1. Mieliśmy jeszcze w samej końcówce sporną taką sytuację, gdzie nasz zawodnik prawdopodobnie był faulowany w polu karnym. No niestety sędzia uznał, że było inaczej. Mecz zakończył się naszą porażką, chociaż mówię, z przebiegu całego spotkania no nie zasługiwaliśmy na tą porażkę i ciężko jest się z tym pogodzić, bo naprawdę chłopcy zagrali dobre spotkanie. Następny mecz gramy w sobotę 19 o godzinie 16 w Rawie Mazowieckiej z Jutrzenką Wartą. Jest to przeciwnik, który zajmuje lokatę za nami, jest lokatę za nami i w tym meczu musimy wszystko zrobić, żeby 3 punkty zostały w Rawie.